Sztuki Szekspira inspirowały przez całe wieki nie tylko reżyserów. Sztuka bez Szekspira byłaby o wiele uboższa. Nas również porwał niezwykły mistrz. Przygotowaliśmy dla Was jeszcze jedno przedstawienie. Jakie? Romeo i Julia w naszych czasach mógłby wyglądać tak. To tragedia na wesoło. Zdziwieni? Zapraszamy.
Nudno. Jak nudno.
Witaj, przyjacielu, coś taki smętny.
Nudno. Jak nudno.
Nudno, stary, w naszym wieku. Przecież na nudy najlepsza jest miłość. Miłość.
Ty? Kolejna ofiara feromonów.
A co, też chciałbyś się zakochać? No przyznaj się do tego.
Brzydki nie jestem, to widać. Głupi też nie. To słychać. Z dobrej rodziny pochodzę, to wszystko. Ale kobiety kochają tylko pieniądze. Ech, kobieto. Puchu marki. Nędzna istoto.
Tam. Moja laska jest niezła, a co do kasy, to trzeba ją ulokować w dobrym banku, takim wiesz, chronionym przez lwa lub coś w tym stylu.
Nie działa, a w telewizji działało. Aż te reklamy kłamią. Idę do terapeuty.
Nie, no bomba! Jeśli tak dalej pójdzie, to sam będę się musiał poddać jakiejś terapii. Już mi oko lata, sami wariaci. Stary, jest impreza! Zapomnij co to nuda, zapomnij co to łzy.
Gdzie? A zresztą nigdzie nie idę.
A to dlaczego? Nie masz ochoty trochę zaszaleć?
Dlaczego ty jedyna nie pojawisz się w końcu w moim życiu?
Trzeba to ogarnąć.
Do roboty, a Już! Sprzątać mi tu, nie gadać! To krupnie do pańskich mebli. Poloneza czas zacząć, naniesie, bawcie się. Zaraz do was dołączę. Wołać mi tu córkę!
Ktoś mnie wołał, czegoś chciał?
Muzyka gra, goście są, baw się, zdecyduj się. Ten tego ten, a jak nie, to idź do klasztoru.
A jest trzecie wyjście?
Nie przeginaj, Julka! Przestań się malować! Wyglądasz jak kamienica odnowiona na przyjazd cesarza.
Jak nas tu złapią, będzie krucho.
Nie pękaj.
Ja kiedy usta...
A usta sprawdziłeś? Wiedziałam.
Stary, spadamy, Kapulet nadchodzi.
Jeśli jeszcze umie gotować, to jest ideałem. To ona.
Julia, córka Kapulet.
O, rzecz!
To Monteki? Orzesz!
Siema, laska.
Kim jesteś?
Znowu Paryż, spoko, prawie jak stolica Francji.
Prawie robi wielką różnicę.
Słuchaj, może pójdziemy na jakąś ładną maleńką.
Julka, Julka, chodź, klacz się zaczyna. Ach, nie mogę przegapić. Muszę się dowiedzieć, czy Rysio przeżyje. Żegnaj, Francuzie.
Paryż, dziewczyno, Paryż!
Wszystko to, bo ciebie kocham i nie wiem, jakbym mógł bez ciebie żyć.
Julka, Julka, jakiś wariat z gitarą na dole cię woła.
Chodź, pokażę ci, czym moja miłość jest. Dla ciebie zabiję się.
Romeo, dlaczego ty jesteś Romeo?
Rodzice mnie tak nazwali, byłem zbyt mały, nie miałem na to żadnego wpływu.
Mogło być gorzej. Jak tu wszedłeś? Mur jest taki wysoki.
Coś mi dodało skrzydeł, tylko nazwy nie pamiętam. Poza tym kocham i mam genialny pomysł. Chodź się hajtniemy, jak się starzy dowiedzą, będzie heca.
Romeo, wygrałeś moją miłość.
Czego chcesz od nas? Nieszczęście ściągasz jak na zawołanie, lecz z tego, co słyszałam, miłość cię przygnała. Więc może zmieni swoje przekonania co do tego, którą z panien chce i wybierze mnie. Och, mdleję.
O, zemdlała.
Och, jakiś ty silny, panie, będę pamiętać twe męskie ramię.
Słuchaj, kotuś, podskocz jutro rano do Laurentego i ustal godzinę ślubu. Koniecznie jutro. Zrobisz to dla mnie?
Naprawdę tak się zabujałeś, że chcesz się żenić?
Na pewno, słyszysz przecież. Ej, wszystko gra? Wyglądasz, jakby w ciebie piorun strzelił.
Tak, w porządku.
To co, podskoczysz jutro do Laurentego?
Z radością pójdę ustalić godzinę waszego jutrzejszego ślubu. Albo waszego pogrzebu. Kocham Romea. On woli tą Julkę popapraną. Więc nie będę czekać i szlochać. Mam plan. Zanim tych dwoje ksiądz połączy.
Wiesz, Julka, ja to w podróż poślubną chciałbym wpaść do Barcelony. Wiesz, całe dni spędzilibyśmy na stadionie. To by było coś.
No chyba jesteś niepoważny. Czy ty masz w ogóle coś w tej głowie? Przecież ja porozmawiamy o tym po ślubie.
Zebraliśmy się tu, żeby połączyć tych dwoje świętym węzłem małżeńskim. Sorry, dzieciaki, ale ta scena wymaga ode mnie powagi, a wiecie, że mi to kiepsko wychodzi.
Miłość rządzi się swoimi prawami. Romeo mnie nie chciał, więc teraz ty, braciszku, siedź tu cicho. No to koniec naszych wspólnych pogaduszek. Spadam, bo jadę z Parysem do Bangladeszu. To na razie.